To jest najpopularniejsze autko na Allegro. Do autka dostajemy pilota, baterię, śrubokręcik, ładowarkę, tak na takie dziwne wejście oraz zestaw szpilek. Szpilek, które są o tutaj. Nie wiem, czy one się psują, czy one się gubią, ale jak się gubią, no to razem z tym gumowym, a mamy tylko te metalowe, więc no ciekawe, ale ważne, że coś dali na zapas. A i oczywiście razem z tym wszystkim przychodzi też instrukcja obsługi. Overmax X-Rally dwa zero. Bardzo miło, że sam początek jest po polsku. Nie trzeba gdzieś daleko szukać, żeby trafić na język polski, tylko jest na samym początku. Bardzo to lubię. I, i, i przyjrzymy się samemu pojazdowi. Ok. Tutaj ustawiamy sobie, żeby kółka przednie były na wprost. Ok. Będzie trzeba tą naklejkę odkleić, żeby sobie wygodnie ustawiać. Kąt skrętu wydaje się dość mały, bo to jest maksimum. Ok. No dobra. Dla osiem lat plus, bardzo miło. I dyfer nie jest zasprawa-, zaspawany. Się kręci kółko w jedną stronę, to drugie się kręci w drugą i na odwrót. Bardzo miło, może dzięki temu, no na pewno dzięki temu zakres skrętu będzie lepszy, co się bardzo przyda w tym pojeździe. Są resory z tyłu oraz z przodu. O. Okay. Oraz z przodu. Tylko że to są takie sprężynki i tyle. Zawieszenie nie pracuje. Jak sobie człowiek pouciska, to fajnie coś się zgina, ale tak to odbija się tylko co, to, co na oponach. Opony są mięciutkie. W sumie całkiem ładne felgi. No, takie można wykorzystać do paru projektów.
Oczywiście, też żeby nie było, to jest bardziej zabaw... to jest bardziej, to jest zabawka dla dzieci. To nie jest żaden niesamowicie skomplikowany, drogi model. No to tak. Zainstalujmy akumulator. Jeden. Używam śrubokrętu z zestawu. Ok, tamten gdzieś odłożyłem. Przetestujmy śrubokręt z zestawu. Jezu, co ona tak wkręcona beznadziejnie. Ok, na bok. Aha! Mamy dwa akumulatory. Jeden jest w środku, drugi był w pudełku. I one są takie same. Tak. No to miło. Są dwa akumulatory. Jest jakaś... Okej, jest tam jakaś diodka zielona. Akumulator działa. Przykręcę... Ale nie będę przykręcał śrubki. Sprawdzimy, jak jeździ po domu. A później naładujemy. Teraz pilot. Pilot jest dość słaby. <laughs> Jak narzekałem w poprzednim autku na pilota, no to tu jest jeszcze gorzej. Jest taka jakby drobna antenka. Ale jak to się mówi, nie... Rozmiar nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, jak autko jeździ. Odpalmy sobie. Aha, pewnie tu nie ma baterii, prawda? Nigdy w pilotach nie dają baterii. Aha, dobra, super. Tak jest wyłączony, jest wyłączony. Standardowe dwa paluchy. Odpalamy, świeci się. A teraz autko.
Nie działa. O kurczaki. Aha. Teraz załapał. Okej. <laughs> Dobra, jakoś się zwiesił, ale już działa. Ogólnie od... uruchamiam najpierw, obojętnie co, ale dużo profesjonalistów mówi, żeby najpierw odpalać pilot, później autko, bo samo autko po włączeniu może gdzieś odjechać bez pilota. Nigdy tego nie doświadczyłem, ale niech będzie, B H P przede wszystkim. I tak, oczywiście tu mamy skręt kół, prawo, lewo. Ok, widzimy, że skręcanie kołami jest zero-jedynkowe. Nie jest proporcjonalne, czyli skręcam. Skręcam na maksa czy delikatnie, to i tak koła skręcają w maksymalnym stopniu. Standardowo przód, tył. Zobaczmy, czy tu działa. No, średnio, ale działa. Można kontrolować gaz. Fajnie. To mamy... Co to jest? Wow. To szczerze mówiąc, nie wiem, co to za pokrętełko. Robimy cięcie na instrukcję obsługi. Według instrukcji obsługi to pokrętełko ma niesamowicie ważną funkcję.
Jest bajerem, który nic nie robi, widzicie? To jest to. Jest jako niepodpisane. Nie wierzę, naprawdę. Czy to robi nic? O ludzie. Tak, to nic nie zmienia. <laughs> No to teraz jestem zaskoczony. Dobra, no to przód, tył. Skręcanie kołami. Włącz, wyłącz, pilot omówiony. Autko również. Mm, to, co się znajduje dodatkowo, było pokazane. Teraz zobaczymy, jak to jeździ na początku po domu. Jak takie autko się dostaje, hmm, dostaje dzieciaczek, no to głównie, żeby pojeździć po domu. Nie żeby ciągać ojca czy matkę gdzieś tam po, po dworach, nie sobie z kolegami to psuje. Przechodzimy na podłogę. Jeżeli chodzi o skręcanie, to skręca z gracją tankowca i to po pełnym naładowaniu, bo jak bateria była nie w pełni naładowana, taka po prostu zapakowania, to już w ogóle to nie skręcało. Tak po domu tak ciężko tym manewrować, ale można robić takie eleganckie kółka. Im szybciej się jedzie, tym gorzej on skręca. Więc trzeba tak, im wolniej, tym lepiej jest z tym skręcaniem. Ale pff, no jak chodzi o samochodzik taki, żeby nim sobie pojeździć po domu, no to jest naprawdę ciężko. Słabo z tym skrętan-, skręcaniem. Nie, no bym... Może po dworzu będzie lepiej. Sprawdzimy to. Okej, pierwszy test offroadowy. Mamy taką polanę, gdzie psy dupami szczekają, jak słychać. I tutaj jest trochę tak piach, ale i kępy trawy. I no jest słabo. Po takim czymś to się nie pojeździ. Nagrywaj tak, żeby nie było widać butów, bo mi ludzie zaczną wpłacać pieniądze.
Uj. Było widać.
Okej, potem wytnę. Chyba że potraktujemy kępy trawy jako tor przeszkód. Ojeny. Ale beznadziejnie. Okej. Zbliż na kółko. I tutaj mamy też minus tego dyferencjału, że fajnie, że się kółka kręcą oddzielnie, łatwiej się dzięki temu skręca, jest lepszy skręt, ale w terenie no to tylko jedno koło pracuje. To, które ma mniejsze obciążenia, to drugie, które mogłoby pomóc w tej sytuacji, nie robi nic. Jest taki offroad bardziej na wykładzinę.
Dobra, przenosimy się bardziej na coś piaszczystego, równego. Kolejny test. Teraz mamy bardziej kamieniście. I trawiasto jest równiej, no zobaczymy. O, dobra, tu już trochę. Jak sądzisz, to jest dwadzieścia pięć na godzinę, czy mniej?
Mniej.
Co nie? Ale... No ciężko tak się steruje z daleka. <laughs> Patrz, ale podskakuje. Okej. To było głupie, będę musiał po niego iść. Ale po kamieniach już daje radę. O, nie było piachu. No, słabo. No jakoś tam... Kurczę, strasznie słabo daje radę. A, to był mega... To był mega turbo zakręt. Żeby sypnąć piachem, ale nie wyszedł. Ale później jak się rozpędzi, to siłą pędu da radę po takim kępce trawy. O? Ty. Zgasł. Przestał łapać. Przyjechałem po kamieniu i przełącznik się kliknął na, na off. A myślałem, że to już <laughs> koniec testów. Po tym tym, po tej ce... ale cegłówce. O, dobra, wszystko gra. Ale... Nie no, na tym takiej powierzchni zabawy to nie ma. Ono tak niskie te podwozie, że jest taki typowo kafelkowy, dywanowy. Zobacz, jak się porysował. Tym bardziej ta dupka na silniczku. Masakra. Chyba bardziej ugniecionej trawy nie da się znaleźć. Widać, że to jakiś inny pojazd jechał. W skali jeden na jeden. O jeden, coś strasznego. Test przedostatni po szutrze. Ostatni będzie po jezdni. Okej, ciężko tym sterować, bo nim tak zarzuca. Wum. No prawie wum.
Co nie? Taki... Widać to, że nie ma w ogóle zawieszenia. W sensie, że zawieszenie nie pracuje, jest tylko dla ozdoby. Ciekawe, kiedy straci sygnał. Wow. Sygnału jeszcze nie stracił, ale już straciłem dioptrię. I próg zwalniający. No, piękny przeskok, normalnie. O, trochę podskakuje. <laughs> Jak zabawnie.
Może bliżej tam podejdę.
No możesz. Pięknie. <laughs> Oj. Okej, tam chyba było niezbyt przyjemnie. Tutaj na tym. Nie wiem, czy się uśmiechasz, czy po prostu słońce cię razi i robisz taką minę. O. I chcę nawet po tym przejechać. No po asfalcie trochę daje radę, ale mało zabawy, strasznie wolny jest. Okej. Trochę porozmawiajmy o tym autku już po wszystkim. Po testach. Tak się prezentuje, jak jest wyczyszczone. Po oponach nic prawie nie widać. Tylko jedyne ślady to są tutaj na podwoziu. Rysy, głównie na tym wystającym elementu, elemencie. Na silniku też trochę jest, na silniku, na tej pokrywie silnika, czyli na tych elementach, gdzie zaczepiał o wszystkie przeszkody. Też nie powiedziałem o tym, ale kółka się odkręcają i pod tym, pod śrubką mamy heksy sześć milimetrów, więc mamy trochę mało kółek, żeby dobrać do tego auta, ale można wymienić. Na AliExpress zawsze można znaleźć koła na takie heksy. Jeżeli chodzi o to autko dla osoby dorosłej lub starszej, pff, z szesnaście czy, no dobra, nawet nie wiem, z czternaście lat, to może być to no, beznadziejna zabawka, strasznie nudna, nie ma gdzie tym jeździć, ale oczywiście to jest no, dla dzieciaczków, więc jakby to spojrzeć dla dziecka, żeby kupować taką zabawkę, taki samochodzik, To ciężko, to ciężko stwierdzić jednoznacznie, ponieważ po domu ciężko tym jeździć przez ten mały promień skrętu. W ogóle tak się... Nie, aż tak się nie skręcały te koła, jak jeździłem. Przez mały promień skrętu, no to po domu ciężko tym jeździć. Po dworze, jak widzieliście, na wszystkim to się zatrzymuje. Na wszystkich prawie przeszkodach. Musi być bardzo gładki teren. To jedynie tym można pojeździć po asfalcie, no po dość twardym, uklepanym piasku. Chociaż pewnie ten piasek się wsypie tam pod obudowę do tej krateczki, która tam jest. Więc no, dla nikogo to jest. <laughs> Ta zabawka jest dla nikogo naprawdę. Plus jest taki, że to autko jest powolne. To można łatwo je dogonić, można je łatwo złapać. Jak czymś się w to autko wjedzie, to ani się nie uszkodzi autka, ani czegoś, w co się wjedzie. To jest jedyny plus. W ogóle ciekawe, jakby się ściągnęło te opony, czy można driftować. Nie, głupi pomysł. Przy tym promieni, przy takim skręcie to nie dawałoby sobie rady. No. Też jakbyście się zastanawiali, o, tak przy okazji, tutaj są takie zadrapania, uszkodzenia. To o nie się proszę nie martwcie, ponieważ na całym... Ojej, zapomniałem nazwy tego plastiku, tego ala plastiku. Na całej tej obudowie jest folia zabezpieczająca, którą można ściągnąć. Ja jej jeszcze nie ściągnąłem. Ściągnę ją, jak będzie bardzo źle. To tyle, trzymajcie się, cześć.